Wszystkiego najlepszego dla nauczycieli i pracowników szkół. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla wszystkich nauczycieli w Bolesławcu.
Życzę wszystkim nauczycielom zdrowia, żeby uczniowie się słuchali nauczycielów.
Życzę wszystkim nauczycielom, żeby dzieci były grzeczne, żeby nauczyciele byli zdrowi.
Żeby nauczyciele nas dobrze uczyli, żeby byli uśmiechnięci i żeby już byli dobrzy w szkole.
Życzę nauczycielom zdrowia, żeby się dzieci dobrze uczyli, żeby nauczyciele dobrze uczyli.
Życzę nauczycielom, żeby byli zdrowi, szczęśliwi i dobrzy dla dzieci.
Życzę nauczycielom zdrowia, szczęścia i pomyślności.
Życzę nauczycielom, żeby siłę i pomyślności, żeby nie krzyczeli na dzieci i żeby dawali szóstki, piątki i żeby nie były jedynki.